Dzień dobry, w czwartek. Nie mamy zbyt ładnej pogody. Po prostu pada, jest mokro, jest zachmurzone, więc wykorzystam ten czas, żeby pokazać Wam, jak zrobić Apple and Blueberry Crumble, czyli tak jakby kuzynka naszej polskiej szarlotki z dodatkiem jagód. Okazja jest fajna, ponieważ dzisiaj organizuję brunch w moim domu. Dziewczyny z pracy przychodzą, pięć koleżanek na brunch i szybko wyjaśniam, co to jest brunch. Brunch jest to połączenie śniadania z lunchem, czyli breakfast, lunch i wychodzi brunch. I teraz tak szybciutko Wam objaśnię, że podczas brunchu jemy rzeczy troszkę z lunchu, czyli troszkę obiadowe i rzeczy troszkę ze śniadania, więc tylko że nie będą to typowo śniadanie, śniadaniowe rzeczy jak płatki, czy tam jajko, czy bekon. Raczej stawiamy tutaj na mm, kanapki, coś słodkiego. Tym razem ja robię właśnie, dlatego jest okazja do zrobienia tego Apple and Blueberry e, Crumble. To jest moje zadanie. Inne dziewczyny również przynoszą coś, bo polega na tym, że każda coś przynosi i się spotykamy. Będą na przykład kanapki, będą jakieś babeczki, będą jakieś chrupki nawet, będzie kawa, herbata oczywiście, może będzie wino, zobaczymy, czy się zdecydujemy. Także jest to tak jakby mm, takie późniejsze śniadanie, ale niepełny obiad. Nie będzie takich typowych posiłków jak, nie wiem, jakieś curry z ryżem czy coś. To będzie takie zmiksowane posiedzenie. Dzięki temu jest okazja, żeby Wam pokazać, jak zrobić takie apple crumble, ponieważ jest to ciasto bardzo, bardzo popularne w Anglii. Myślę chyba, że w całej Anglii. Bardzo łatwe do zrobienia i przede wszystkim jest bardzo zdrowe, więc to jest zdrowa opcja ciast y, wakacyjnych, bo w sumie używamy y, takich sezonowych y, owoców. Zatem do dzieła. Y, w wielkim przyspieszeniu pokażę Wam y, składniki, jakie potrzebuję. Więc będzie to dwieście, Boże, osiemset gram jabłek, to jest jakieś około ośmiu jabłek takich dosyć sporych, pociętych w kosteczkę, obranych, e, takich czystych kawałków, jak ja to mówię. E, dwieście, tu jest dwieście pięćdziesiąt gram jagódek. E, one były wcześniej mrożone, więc wyjęłam je wcześniej, żeby się troszkę e, rozmroziły. dwieście gram mąki zwykłej białej, dobrej jakości. Ja używam polskiej krupczatki, bo jest bardzo dobra do takich rzeczy. dwieście gram mąki takiej do wypieku chleba, tak zwanej, to jest razowa, e, takiej brudnej, prawda? Tej pełno, pełnoziarnistej, nie wiem jak to się mówi. E, do tego jeszcze będzie, moi kochani, Będą jeszcze płatki owsiane, około ośmiu takich sporych łyżek dosypę do mąki i około sześciu łyżek nasion słonecznika też dosypę do mąki oraz dwieście gram cukru, również to wszystko wsypę do mąki. I teraz tak, mieszamy wszystkie suche składniki, czyli tak, jedną mąkę do drugiej mąki i w tym momencie należy dodać masło, tylko jeszcze troszkę je tak potnę w takie mniejsze kawałki i będę musiała z mas-, masło z tą mąką po prostu wyrobić, w rękach utrzeć coś jak na po prostu kruche ciasto, prawda? To się tak zagniata, więc jedziemy z koksem. Zawsze ściągam pierścionki, bo nie lubię, jak jestem uklejona. I po prostu sobie tutaj trzeba to poucierać ze sobą. Tak jak mówiłam, teraz dosypujemy cukier. Wymieszamy wszystko elegancko. Ja ten przepis mam z książki, którą kupiłam ostatnio, pokazywałam Wam nawet na Karbucie, ale każda gospodyni tutaj ma swój własny przepis na apple crumble. Wiadomo, jak w Polsce każdy ma swój przepis na szarlotkę, tak tutaj na apple crumble. Do tego dodajemy, ja dam hmm, takich naprawdę sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć konkretnych łyżek płatków, bo one spowodują, że ta góra będzie taka chrupiąca. I jak mówiłam, cztery, cztery, może zaczniemy od czterech łyżek słonecznika. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że powinno być ok. Wszystko to wymieszamy porządnie. A widzę, że jeszcze mogłabym chyba dołożyć jedną łychę. O, tak jest. I taka mieszanka nam powstała. I przechodzimy do punktu następnego, punktu bardzo prostego. Już Wam pokazuję, co dalej. Forma, ja mam takiej wielkości. Wysypuję na nią jabłka, nie smaruję niczym, bo one po prostu, ten sok, który będzie z jabłek, on po prostu nada trochę miękkości temu ciastu. Nakładamy na to jagódki.
Tak jest. Tak staram się jakoś je w miarę równomiernie rozłożyć, ale to nie musi być w żaden sposób idealnie. Mm, jak to pięknie pachnie. I w przepisie jest, żeby to wszystko, oj, zalać, mm, żeby to wszystko zalać sokiem jabłkowym, ale ja używam czegoś lepszego. Jest to y, Apple and Plum Cordial. To jest jakby wyciąg, nie wiem, może tak będzie lepiej widać. To jest taki wyciąg, ja go kupuję w Morrisonie, y, zagęszczony, to jest jakby syrop, o, syrop właśnie z jabłek i, z jabłek i ze śliwek. Wystarczy troszeczkę rozcieńczyć go z wodą i jest super do picia, ale ja go użyję y, zamiast soku do polania mojego ciasta. Tak nie będę szczędzić, żeby to było naprawdę soczyste i smaczne. Można jeszcze posypać cukrem, ale ja już tego nie będę robić, bo to ten kordial jest wystarczająco słodki. I przechodzimy do kolejnej czynności, czyli do nakładania naszej górnej warstwy pierzynki, tak? Pierzynkujemy ciasto. Mmm, jakie to jest pyszne, ja już widzę, jakie to jest pyszne. Ostatnio robiłam, dałam troszkę za mało tej pierzynki i było dosyć takie płaskie. A dzisiaj widzę, że o, to będzie to, o co mi tutaj chodzi. Efekt będzie taki, jaki powinien być. Równomiernie trzeba to rozłożyć. W tym czasie nagrzewa mi się już piekarnik. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni. I to ciasto powinno się robić minimum, minimum trzydzieści pięć minut. Yy, ale jeśli nie będzie wystarczająco brązowe, bo jest go naprawdę dosyć sporo dzisiaj, to można przeciągnąć nawet do godziny. Zależy, jak kto lubi, jaki stopień, prawda, spieczenia. Ja lubię, jak jest takie dosyć dobrze spieczone ta góra, także o, ono się tak fajnie, to masełko tutaj nam już, bo ono już się robi ciepłe, topi w zasadzie. I ta pierzynka się taka zrobiła. O, jeszcze wygładzę, żeby to było równo. Wszyściusio. Bardzo relaksująca czynność, muszę wam powiedzieć. O, mogłabym tak gładzić i gładzić cały dzień. Dobra. To jest gotowe. Ląduje do piekarnika, tak jak powiedziałam, sto osiemdziesiąt stopni, minimum trzydzieści pięć minut. I zaglądamy po trzydziestu pięciu minutach.
To jest właśnie ta moja ściąga, którą kupiłam chyba za pół funta i naprawdę super przepisy. Będę po kolei testować yy, razem z Wami te przepisy, także będziemy sprawdzali, co warto zrobić, co jest smaczne yy, tutaj w Anglii, a co jest nie, niekoniecznie smaczne, bo niektóre słodycze albo niektóre ciasta, muszę powiedzieć, że są za słodkie, po prostu są aż mydlące. No ale oni lubią taki styl, także ja się roz-, zapoznam, co warto, czego nie warto. A w tym czasie ciasto się będzie robiło za chwilkę, a w tym czasie co robimy? Myjemy gary. <laughs> Najmniej przyjemna y, strona gotowania. Y, gdy moje apple crumble będzie gotowe, podajemy go koniecznie polane. O, myślałam, że jestem brudna. Koniecznie polane. Ja tu mam budyń, ale tutaj się powinno to polać custard. Custard jest to po prostu bardzo, bardzo, bardzo rozcieńczony budyń z taką podwójną ilością mleka niż powinno być zwykle w przepisie, czyli jak to jest na pół litra mleka, to ja rozcieńczę ten budyń z litrem mleka, żeby to był taki bardzo, bardzo wodnisty, bardzo wodnista polewa i polewa się na górę apple crumble i się zajada.
Tak oto wygląda gotowe Apple and Blueberry Crumble. Tutaj są owoce przykryte pod taką chrupką e, pierzynką. Super to smakuje. Na to idzie, została końcówka niestety budyniu już się tak zsiadł, ale był taki naprawdę leisty. Wszystkim bardzo smakowało, jak widać prawie połowa dużej blachy zjedzona. Także naprawdę warto robić to ciasto, bo jest naprawdę zdrowe, mało kalorii i naprawdę super smakuje.
E, cześć!
Cześć.
Cześć!
Cześć. Cześć.
Cześć!
Cześć.
E, zatem to są moje koleżanki z pracy <laughs> w całym gronie. Mamy tutaj mały brunch, jak widać już prawie wszystko zjedzone, więc po kolei. To jest Lorraine.
Hi.
<laughs> To jest Kim. Julie.
Cześć.
I jeszcze jedna Julie. A tam jest Amy. <laughs> Także tak sobie razem spędzamy czas i sobie gadamy. No, dziewczyny już poszły. E, bardzo fajne spotkanie. E, to są takie moje najlepsze koleżanki z pracy. Pracuję już z nimi w sumie pięć lat. E, bardzo, bardzo fajnie było. Następnym razem, jak będzie fajniejsza pogoda, robimy duże party u mnie w ogrodzie z grillem, z drinkami, bo dzisiaj to byliśmy, byłyśmy przy, przy herbatce i przy kawie. A jak dziewczyny były, przyszedł listonosz i chciałam pokazać, co sobie zamówiłam z eBaya, co w końcu do mnie dotarło. Pierwsza rzecz, która dzisiaj do mnie dotarła, jest to podróbka Chanel numer pięć i jest to taka firma na eBayu.
I to jest duża butla, bo to jest sto mililitrów i tylko płaciłam dziesięć funtów i muszę powiedzieć, że zapach jest absolutnie fantastyczny, bardzo, bardzo zbliżony do Chanel pięć oryginalnego. Także długo się trzyma, jest mocny, także na przyszłość naprawdę będę y, zamawiała też je, bo niestety na Chanelkę jest mi troszkę szkoda kasy. Chanelkę to tak od święta na święta, a tak do, do normalnego użytku ta podróbka, jak ktoś ma ochotę, to naprawdę warto. I przyszła moja przesyłka. W zasadzie to były dwie przesyłki, a ja włożyłam już je do jednego opakowania. Kosmetyki Jack Wills, które są nieziemsko fajne. Ja ostatnio wyczaiłam u mojej koleżanki. Bardzo mi się podobało. Więc tak, w jednym komplecie przyszedł mi scrub do ciała, peeling do ciała, żel do ciała oraz to masełko do ciała. I za to na eBayu, to jest dobre, to jest nieużywane, zapłaciłam dwa funty trzydzieści. Także cena niesamowicie tania i tylko przesyłka mi kosztowała dwa dziewięćdziesiąt. Tak czy inaczej to jest w ogóle jak za darmo. I w drugim y, opakowaniu przyszedł mi, przyszła mi mgiełka do ciała jeżynowa oraz balsam do ciała, ten Five, i on jest naprawdę niesamowity, ma zapach. Tak mi się ten zapach spodobał i za ten komplet zapłaciłam funt pięćdziesiąt plus przesyłka dwa trzydzieści. Także naprawdę, naprawdę tanio. Jeszcze czekam na dwie przesyłki, które powinny dotrzeć do mnie właśnie z Jack Wills w tym tygodniu, więc Wam też pokażę. Nie wiem, czy ta firma jest w Polsce, ale super, super kosmetyki. Bardzo polecam, bardzo lubię. A tymczasem, zobaczcie, muszę posprzątać stół po gościach. <laughs> Wszystko zjedzone, wszystkim smakowało. No, cipsiory zostały, ale to najwyżej Łucja dokończy, jak przyjdzie. Także super było. Oby więcej takich spotkań.